Dzisiejsza noc będzie dla mojej rodziny najbardziej przerażająca w ich życiu.
Co się dzieje z światłami, tato?
Każdy mógł wejść.
Co tam słychać?
To wszystko. Dzwonię na policję.
Tak, Iwan jest tutaj i mam dość, że wszyscy nazywają mnie tchórzem. Hej, to nie jest zabawne. Wiesz, że zostałem porwany przez klauna.
A tak, wiemy o tym. Opowiadałeś tę historię już sto razy, tchórzu.
To nie wygląda jak prawda.
Naśmiewanie się ze mnie. Pokażę im, czym jest prawdziwy strach i przestaną się ze mnie śmiać. Obejrzyj ten film do końca, bo teraz moja kolej na zabawę. Zamierzam zamienić nocy w prawdziwy koszmar. Dobra, zróbmy to. Zamierzam zakraść się na parter i włączyć telewizor. Okej, chodźmy na dół. Ups, mogą się obudzić. Ach, cholera. Dlaczego mnie nie ostrzegłeś? Próbuję dotrzeć do telewizora. Lubię, jeśli lubicie oglądać telewizję późno w nocy. Pośpiesz się, pośpiesz się. Dziękuję. Hej, musicie się zapisać na mój kanał już teraz, bo impreza zaczyna się teraz. Mamy kamery wokół całego domu i będę obserwować, co robią Maria i tata.
Co się dzieje?
Słyszysz też ten hałas? Może to telewizor?
Sprawdźmy to.
Obudzili się? Dobrze. Zobaczmy, co teraz zrobią.
Co to jest?
To tylko telewizor. Timer musi być włączony.
A nie, tato, to nie jest tylko alarm. To początek moich psikusów. Ja też powinienem być cichszy.
Mam nadzieję, że Iwan się od tego nie obudził.
Okej, sprawdźmy, co u niego.
Czekaj, czy czekaj. O nie, oni idą w tę stronę.
On śpi.
On zawsze się przechwalał. Wrażliwy sen.
Może śni o tym klaunie.
Tato, przestań. Dobranoc.
Dobranoc.
Nie nauczą się w ten sposób. Zacznijmy coś dużego. Udało mi się połączyć z systemem inteligentnego domu i teraz mogę kontrolować wszystkie urządzenia, ich krew dosłownie zmrozi się w żyłach.
A Nope. Teraz na zakończenie znowu włączę telewizor. Dlaczego to nie działa? O, cholera. To było głośne.
Jest tu bardzo zimno. Co się dzieje? Co się dzieje ze światłami, tato?
Nie wiem.
Ej, dlaczego jest tutaj tak zimno?
Dom oszalał.
S H. Co za to?
Co? dziesięć stopni?
Zimno. Zadzwońmy do serwisu. Nie możemy tego tak zostawić.
Jest trzecia rano. Nikt nie przyjdzie o tej porze.
Odłączmy zasilanie.
Ale zostaniemy bez alarmu. Ktoś może się włamać.
Cóż, lepsze to niż w ogóle nie spać.
Zgadzam się.
No dalej, napraw to.
Dokładnie tak, jak zaplanowałem. A Somrycjen Bujo. He, to jest nawet bardziej zabawne niż myślałem, że będzie.
Jak Iwan może spać o tej porze? Sprawdźmy go.
Czekaj, czekaj, co? Już nadchodzę.
Iwan? Och, on śpi. Iwan? Iwan? Dziwne rzeczy dzieją się w tym domu. Słyszałeś coś?
O czym ty mówisz? Nie, jestem tak zmęczony. Pozwól mi spać.
Dobrze, dobrze. Po prostu zostaw go.
Runda trzecia.
I jestem taka śpiąca. Żyję, żyję.
Dobranoc.
Dobranoc.
Obejrzyj to. Przygotowałem zabawki wcześniej, bo uruchomię je wszystkie naraz.
To brzmi naprawdę przerażająco. Wyłączyliśmy prąd.
Nie. Znowu nie.
Słyszałeś to?
Tak.
E, chodźmy to sprawdzić.
To co dalej?
Słuchajcie, to jest najstraszniejsza noc mojego życia. W zasadzie myślę, że ktoś jest w naszym domu.
Co robisz?
Co robisz?
To nie jest najlepszy czas na streamowanie.
Cóż, to dla treści.
Ach, to tylko zabawki.
Skąd te zabawki się wzięły? Nie było ich tutaj.
To są twoje zabawki, Maria. Udało ci się.
Coś ja? Nie, nigdy bym tego nie zrobił.
Oczywiście na strumień. Żartujesz sobie ze mnie, Maria?
Wow, ha, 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 teraz podejrzewają się nawzajem. Napiszcie w komentarzach, jakie psikusy lubicie, może znajdę jakieś pomysły na następny filmik.
Słuchajcie, to nigdy wcześniej się nie zdarzyło. Co tam? To tylko kolejna zabawka. Włączmy prąd, ja tylko... Masz rację.
Masz rację.
Kiedy Sanchan, Ki, Ki, Sign będą na dole, przygotuję coś dla nich. Zostawmy wiadomość. A widziałem to w horrorach. Działa za każdym razem. Fajnie. A z co? Oni przychodzą, musimy się wynosić. O, poczekaj. Moja latarka.
To wszystko jest bardzo dziwne, prawda?
Patrz.
Co do diabła?
Nie chcę tam wchodzić. Za bardzo się boję.
To wszystko. Dzwonię po policję.
Co? Nie, nie dzwoń na policję. Jeśli policja przyjdzie, na pewno będę miał szlaban. Ludzie, zobaczcie ten film do końca. Nie chcę mieć szlabanu.
Widzisz? Byłem z tobą przez cały czas, to nie ja, co? Ale dlaczego na drzwiach Iwana nie ma żadnych napisów? Może to on?
A są o nie. Znowu tu przychodzą.
Nie ma mowy. On nadal śpi. Co teraz robimy? Jestem taki zmęczony. Wracajmy spać. O, jest klaun. Jest klaun.
Jaki klaun?
Dokąd poszła? Tam był klaun. Iwan, Iwan, obudź się, nie możemy tu dłużej zostać. Gdzie jest Iwan?
Chyba już go nie ma.
Musimy iść.
Spoko. Zajmę się tym.
Hej ty! Daję ci pięć sekund na opuszczenie domu. Słyszysz mnie?
Tak, złap go, tato.
A soin. Mam cię, ha! Spójrz na siebie. Czy jesteś przestraszony? Tak smakuje strach.
Nie mogę uwierzyć, że to byłeś ty.
Tak, to byłem ja i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.
Pewnego dnia się zemścisz.
Trzecie! Czekaj, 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 czekaj.
Cześć chłopaki, tu Iwan. Dzisiaj spędziłem cały dzień z wykrywaczem kłamstw na plecach, który nie pozwala mi kłamać.
Iwan, obudź się, czas do szkoły. Iwan, pora do szkoły!
Tato, już byłem obudzony.
Iwan, nie ściemniaj! Jest już dziewiąta zero zero. Jesteśmy spóźnieni.
Ale jest dopiero szósta rano. Ciekawe, co by się stało, gdyby ludzie nie mogli kłamać. Oglądaj ten film do końca, bo będzie zabawnie. Widzisz, mówię prawdę.
Iwan, wychodzę. Jeśli chcesz iść ze mną, to się pospiesz.
Poczekaj, tato, już się szykuję.
On zawsze daje się nabrać na ten trik.
One eternity later.
Jestem gotów.
Iwan, czy zapomniałeś umyć zęby?
Nie, ja to zrobiłem.
Umyj zęby, zjedz śniadanie i ruszaj się.
Zasubskrybuj kanał, bo twoje wsparcie naprawdę wiele dla mnie znaczy. Widzisz? Mówię ci prawdę.
A jeśli połączysz bałwana z wampirem, dostaniesz odmrożenie.
Ale to jest nudne.
Co ty powiedziałeś?
Och, nic, nic.
Iwan, jesteś spóźniony o pół godziny.
Kłamiesz. Byłem tylko dziesięć minut spóźniony. Ludzie, polubcie ten film, jeśli zawsze spóźniacie się do szkoły.
Więc Iwan, czemu się spóźniłeś?
Wpadłem do kanału ściekowego. Mm.
Za spóźnienie i za kłamstwo pięćset pięćdziesiąt cztery pajacyki.
Okej, ma... jeden, dwa, trzy.
Nie przestawaj.
Biedny gość.
Three hundred forty-six minutes later.
sto dziewięćdziesiąt, sto dziesięć.
Mam pomysł, Iwan.
Koło tu takiego.
Możesz to wykorzystać.
Dzięki, to na pewno się przyda. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy.
To jest mój pomysł.
sto dwadzieścia pięć. Kolacja. Czy szef kuchni będzie jeszcze długo czekać? dziesięć minut. Ten film to dramat. Szefie, słyszałem, że kłamiesz. W porządku, dwadzieścia minut.
A few moments later.
Pyszny. Och, jestem taki pochlebiony. Czy to prawdziwy włoski makaron?
Dinner, dinner.
Już idę, już idę. Tak, rzeczywiście, to włoski makaron.
Hmm?
Żartujesz sobie. Ten makaron zrobiłem własnoręcznie. Naprawdę? Z tym makaronem jesteś królem kuchennej wyspy w niebie.
Tak.
To są testy. Mam nadzieję, że nikt nie zrobił ściąg.
Nie zrobiłem tego. Okej?
Mam nadzieję, że to już wszystko.
Mówią, że kola jest szkodliwa, ale to najwspanialsza rzecz na świecie. Zacznijmy.
Ivan, co o tym sądzisz?
To jest odjazdowe, stary.
No cóż, obaj nie zdaliście testu.
E, a, e.
Koły.
Nie zgadzam się.
Oszukiwaliście, ściągając od siebie.
No.
Dostajesz F za kłamstwo i ściąganie na teście.
Poczekaj, Tomaso, dlaczego twoje światło jest zielone?
Ivan, też ściągałeś. Musisz być sprytniejszy. Dostałem A.
Tomaso, kto to? Co oglądasz?
Nic. Ona jest przyjaciółką. Jest moją koleżanką z klasy. Nie martw się, nie jestem nią zainteresowany.
Czy to jest Emily?
Nie, to nie Emily.
Na pewno? Daj to tutaj.
Nie, nie, nie.
Tomaso nie ma odwagi, żeby do niej napisać, więc mu pomogę.
Co ty wyprawiasz? Przestań, proszę.
Edge Emily.
Dlaczego postradałeś zmysły?
Ten film to dramat.
Ivan, co ty robisz? Wszystko zepsułeś?
O, zobacz, nie ma mowy, że odpowiedziała.
To ona mówi.
No cóż, to ona zaprosiła cię na randkę. Okej, to ty ją zaprosiłeś na randkę.
Ja zajmę się resztą, spokojnie.
Dobra. Jeśli mój tata się dowie, że dostałem tylko osiemnaście punktów, to po mnie. Muszę coś wymyślić.
Cześć, Iwan. Ach, fajna gra. Jak tam w szkole? Wszystko w porządku?
Och, wszystko jest całkiem dobrze.
Jak poszedł test? Możesz mi pokazać wyniki?
Tak, pewnie. Zobacz, dostałem aż osiemdziesiąt jeden.
Świetny wynik, Iwan.
Tak, poszło naprawdę dobrze.
Czy coś ukrywasz?
To jest mój prawdziwy wynik.
Zakaz grania w gry przez miesiąc.
Co? Nie. To będzie proste. To jest naprawdę trudne. Nie wiem, jak to zrobić. Zadzwonię więc do mojego młodszego brata, bo on wie, jak to dobrze zrobić. Cześć, nie mogę złożyć mojego zestawu Lego. Pomożesz mi? Mój czteroletni brat złożył zestaw w minutę. Geniusz! Ma to po mnie. Okej, jest podobny do mojego taty, że... Poczekaj, jutro urodziny Tomasa, a ja jeszcze nic mu nie kupiłem.
Cześć, sklep online jest do Twojej dyspozycji.
Chciałbym zamówić iPhone'a piętnaście Pro.
To nie jest dostępne.
Jesteś pewien? Może sprawdzisz chociaż z tyłu?
Nie chce mi się szukać.
Ko?
Halo? W ogóle cię nie słyszę. Chyba coś jest nie tak z siecią.
Co się dzieje? Chyba nie ma iPhone'a. Muszę wymyślić coś, co mogę dać Tomaso. To jest za duże, żeby to nosić. Och, to nie jest zła opcja, ale niestety jest w dość kiepskim stanie. Poczekaj, w sumie mam nowego iPhone'a. Może nie aż tak nowe. Kto jest ich solenizantem?
Jestem.
Wszystkiego najlepszego, kumplu.
Czy jestem tylko kumplem?
Wszystkiego najlepszego, przyjaciółko.
Dzięki. Tu jest iPhone.
Tak, teraz należy do ciebie.
Och, dzięki wielkie, Iwanie. Czekaj, co? Dlaczego tutaj jest zdjęcie Marii? Wyjaśnij. Iwan.
Ups, zapomniałem wyczyścić jej telefon.